Dzień dobry. Nowości w salonie kapeluszy. Takie piękne panamy, oczywiście w surowcu tutaj, w bardzo dobrym splocie, tutaj jest taka beżowa, o bardzo drobnym splocie panamka, bardzo mięsista, mięsiutka, jest dostępna w salonie kapeluszy w kolorze takim beżowym, jaśniutkim ecru lub taka bielona. Ta bielona, zobaczcie, już ma zupełnie inny splot, on ma już taki tradycyjny, najczęściej spotykany splot, już taki rzadszy. Ta natomiast jest o tak drobniusieńkim splocie, bardzo drobniusieńkim, bardzo mięsistym, takim, no przepiękne panamy. Prosto z Ekwadoru zamówiłam, przyszły do mnie tutaj do salonu kapeluszy, robię z nich kapelusze. Ten, który mam na głowie w fasonie męskim, on jest dość duży, jest tutaj dostępny w salonie kapeluszy od ręki, od zaraz. Możesz sobie zamówić, oczywiście w dowolnym rozmiarze. Tak wygląda. Bardzo drobniutki splotek, jest przepiękna ta panama, wykończona i podpisana oczywiście przeze mnie. To jest fason męski, także takie panamy oczywiście tutaj w salonie kapeluszy są dostępne teraz. Możesz też zamówić w różnych kształtach, w różnych kolorach oczywiście, jeżeli naturalnych. Taki biały, taki beż właściwie. Mogę dla Ciebie wykonać z tych surowców różny kształt kapelusza, ponieważ to jest surowiec, z tego dopiero się robi kapelusz. Tutaj pokażę. On oczywiście jako surowiec już jest przepiękny, więc jak najbardziej można go sobie nawet tak założyć, ale fajnie jak on mu tutaj tą potówkę i trzyma się obwód, bo kapelusz musi być dobrze dopasowany. Więc taki męski jak widzieliście lub taki przepiękny damski, kobiecy kapelusz, klasyczny, przepiękny, elegancki, z bardzo dużym rondem. To już jest na mnie dobry obwodowy kapelusik. Świetnie się trzyma na głowie. Jeżeli się kapelusz bardzo dobrze trzyma na głowie, to oczywiście wiatr go nie zwiewa z głowy, nie jest podatny. Trzeba kapelusz czuć na głowie, on musi być bardzo dobrze dopasowany, wtedy wiatr go nie zwieje z głowy. Więc takie kapelusze w takim męskim fasonie lub takie kobiece przepiękne kapelusiki. Zobaczcie, on jest po prostu przepiękny. Ten kapelusz, taka klasyka już. Klasyka, elegancja, naprawdę właściwie do różnych stylizacji i do sukienek, i do jakichś garsonek, i do garnituru, nawet naprawdę, i do sportowych oczywiście. Tak się prezentuje. W przepięknym, drobnym splocie, bardzo mięsista panama, przecudna, tutaj w salonie kapeluszy dostępna od ręki. Oczywiście, jeżeli życzysz sobie inny fason, to z chęcią dla Ciebie go zrobię. Więc zapraszam do salonu kapeluszy po przepiękne panamy i pozdrawiam. Pa!